Znajdujemy się na kolekcji odmian uprawnych w Minikowie, na polach Rolniczego Zakładu Doświadczalnego Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego w Bydgoszczy. Wydział Rolnictwa i Biotechnologii Uniwersytetu Technologiczno-Przyrodniczego organizują tegoroczne Dni Pola wspólnie z Kujawsko-Pomorskim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego w Minikowie. Tegoroczne dni są szczególne z dwóch powodów. Po pierwsze, pierwszy raz mają rangę Dni Krajowych, a po drugie, no, są organizowane w czasie pandemii. Mamy końcówkę drugiej dekady maja. W ubiegłym tygodniu minął, minął okres tak zwanych trzech ogrodników, który w tym roku przebiegał zgodnie ze swoją nazwą. Minęła zimna Zośka. Znajdujemy się dzisiaj tutaj po to, aby w tym właśnie czasie zapoznać się z zaawansowaniem wzrostowo-rozwojowym roślin uprawnych oraz określić ich stan fitosanitarny. Pierwszy z gatunków yy, rzepak ozimy. Jak widać, większość odmian praktycznie jest w schyłkowej fazie kwitnienia. Okwiat w zdecydowanej większości już opada. Rośliny zaczynają intensywnie zawiązywać łuszczyny. Pokrój roślin stojący, silny. Rośliny, jeżeli patrzymy od dołu, stosunkowo dobrze rozgałęzione.
W sezonie wegetacyjnym rośliny rzepaku są atakowane przez szereg szkodników. Z obecną fazą rozwojową jest związany jeden z najważniejszych szkodników, czyli słodyszek rzepakowy. Należy on do rzędu chrząszczy, do rodziny łyszczynkowatych. W naszych warunkach rozwija się jedno pokolenie w ciągu roku, zimuje w postaci owada dorosłego. Jaja są składane do pąków przez samicę. Szkodliwość polega na tym, że owady dorosłe w okresie pąkowania ogryzają, przegryzają, nagryzają pąki kwiatowe, przez co one, te pąki opadają, pozostaje tylko i wyłącznie tępo zakończona szypułka, ogonek kwiatowy. Pewną szkodliwością jest również uszkodzenie przez samicę podczas składania jaj. Wtedy ona to musi zrobić otworek w pąku i złożyć tam jedno jajo. I wewnątrz rozwija się larwa.
Co do zwalczania, to najważniejsze jest zwalczanie metodą chemiczną, czyli w momencie, w momencie B B C H pięćdziesiąt pięćdziesiąt dziewięć musimy policzyć ilość, liczbę chrząszczy, jakie znajdują się na, na naszym polu. Jeżeli mamy fazę zwartego pąka, progiem szkodliwości dla słodyszka rzepakowego jest jeden chrząszcz na roślinie. Później przy pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt dziewięć faza luźnego pąka to są trzy do pięciu chrząszczy na roślinie. Bezwzględnie należy pamiętać o zapylaczach, czyli w momencie, kiedy mamy godziny oblotu pszczół, nie wolno stosować zabiegów chemicznych. Zabiegi takowe należy stosować po oblocie, czyli wieczorem lub bardzo wcześnie rano. Z innych metod, poza chemiczną, zalecane są również stosowanie izolacji przestrzennej, upraw oraz poprawne zmianowanie, aby rzepak po sobie nie przychodził, żeby w zmianowaniu była przerwa. Innym ważnym szkodnikiem, który jest związany z obecną fazą rozwojową, jest chowacz podobnik. Jest to chrząszcz, należy on do rodziny ryjkowcowatych. W naszych warunkach rozwija także jedno pokolenie, zimuje także w postaci owada dorosłego. Jaja z kolei są składane do łuszczyn. Szkodliwe są larwy, które to żerują wewnątrz łuszczyn, natomiast szkodliwość ich zewnętrznie nie jest za bardzo widoczna. Łuszczyny są tylko nieco zgięte, nieco jaśniejsze. Najważniejszym objawem widocznym uszkodzenia tego, tego chrząszcza jest to, że w momencie zakończenia rozwoju larwalnego larwa wygryza się, żeby wypaść do gleby i tam się przepoczwarczyć. Czyli powstaje otworek, który jest wykorzystywany do składania jaj przez równie groźnego szkodnika, czyli pryszczarka kapustnika. Co do zwalczania, również mamy do wyboru szeroką gamę środków chemicznych, które stosujemy w momencie opada- opadania pąków kwiatowych, czyli w momencie gdzieś około B B C H sześćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć. Zwalczanie z chowacza podobnika stosujemy, czy jest stosowane razem z pryszczarkiem kapustnikiem. Tak, obydwa gatunki można naraz, naraz zwalczać. I o tym trzecim chciałbym opowiedzieć, czyli pryszczarku kapustniku, który jest Muchówką, należy do rodziny pryszczarkowatych. W naszych warunkach to są gdzieś rozwijane trzy pokolenia w ciągu roku, zimuje w postaci larwy i jaja są składane, tak jak już wcześniej powiedziałem, do łuszczyn. Szkodliwe są larwy, które to żerują wewnątrz łuszczyny. One powodują wysysanie wewnętrznej strony łuszczyny, przez co te łuszczyny się otwierają, zmieniają barwę oraz następuje wypadanie nasion do gleby. Tak? Czyli mamy wyraźną stratę, wyraźną stratę w plonie. Zwalczanie, tak jak powiedziałem, właśnie z, z chowaczem, z chowaczem podobnikiem. Do wyboru mamy około czterdziestu środków, także jest szeroka gama możliwa do, do wykonania zabiegu chemicznego.
Jedną z ważniejszych upraw jest rzepak ozimy. Jak widzimy, nadal jest w fazie kwitnienia. Oczywiście dosyć intensywne zawiązanie, następuje zawiązanie łuszczyn. Jeśli chodzi o rzepak, wygląda on na, na stosunkowo zdrowy. Jest to związane z tym, że następował intensywny rozwój rośliny, intensywny przyrost roślin. Tak, a ponadto mamy warunki tak jak mamy. Było sucho, stąd też nie było istotnych warunków dla rozwoju, rozwoju chorób infekcyjnych. Jedyne, jedynie gdzie możemy zauważyć objawy jakieś chorobowe, przy czym niekoniecznie infekcyjne, to możemy zauważyć na dole, gdzie mamy wyraźne objawy już niedoboru składników, ale jest to naturalne. Jakbyśmy jeszcze zobaczyli w łan, byśmy mogli poszukać e, objawów chorobowych. Jednak one są znacznie e, niżej położone. Jeśli chodzi o te rośliny, e, tutaj przygotowałem już wstępnie, żeby zobaczyć. Oczywiście diagnostyka utrudniona jest ze względu na to, że za-, mamy intensywne opadanie płatków kwiatowych. Jednak jak dokładnie się przyjrzymy tym liściom, to możemy zaobserwować na nich plamy takie biało bądź też żółtą, brunatne z żółtą otoczką. No tutaj mam więcej takich objawów chorobowych. E, tak, zobaczymy, które będą najbardziej się nadawały, e, żeby pokazać te objawy chorobowe. O, między innymi tutaj mamy e, objawy zasychania i co, co się stało? W miejscach tych e, plam nekroz następuje wykruszanie się, wykruszanie się Liści pękają, plamy, tworzą się dziury. Jakbyśmy dokładnie się przyjrzeli w tym plamom, to byśmy zauważyli piknidia, owocniki, owocniki grzyba Phoma linga. Czyli to świadczy, że mamy do czynienia z objawami suchej zgnilizny kapustnej. Choroba jest, ta choroba jest jedną z ważniejszych chorób występujących właściwie co roku. Oczywiście w dużym stopniu rozwój jej uzależniony jest od warunków pogodowych, czyli głównie obecności wody zarówno w okresie jesiennym, jak i wiosennym. Stąd też mamy te objawy na liściach dolnych, e, tak, e, tam gdzie wilgotność jest większa. O, tutaj widzimy nieco inne objawy, ta sama choroba, czyli sucha zgnilizna kapusty, gdzie mamy białe plamy właśnie z tymi charakterystycznymi, charakterystycznymi piknidiami. Oczywiście ich obecność świadczy, że w obecnych warunkach, kiedy mamy do czynienia z opadami deszczu, możemy się liczyć, że zarodniki powstające z nich zostaną z czasem przenoszone na wyżej, wyżej położone liście. Także możemy się liczyć z e, rozwojem tej choroby. Co jeszcze możemy tutaj powiedzieć? Jak się przyjrzymy roślinom, to co, co mamy? Intensywne opadanie, opadanie płatków kwiatowych. Między innymi padają one no, tutaj w rozwidlenia pęk, pędów. Przy obecnych warunkach, kiedy mamy opady deszczu, no już tutaj od tygodnia, e, możemy liczyć się z tym, że może tutaj następować rozkład tych płatków, które stanowią dobrą pożywkę dla grzyba Sclerotinia sclerotiorum. Czyli możemy się liczyć z tym, że niebawem pojawią się objawy chorobowe zgnilizny twardzikowej. Tak? Jest to jedna z najważniejszych chorób rzepaku. W związku z tym należałoby rozważyć właśnie wykonanie zabiegu. Zapewne większość rolników już ten zabieg przeciwko zgniliznie twardzikowej wykonała, zwłaszcza że mamy intensywne opadanie kwiat, płatków kwiatowych, warunki pogodowe są sprzyjające dla rozwoju choroby, także na pewno ta choroba będzie miała znaczenie, a jej objawy zapewne będziemy mogli obejrzeć za parę tygodni. Także tutaj jeszcze byśmy musieli, musieli poczekać. Oczywiście jeśli chodzi o tę chorobę, to czasami zdarza się, że te objawy chorobowe mogą rozwijać się od korzeni, czyli mamy infekcję korzeni z gleby, roślina przerasta. Przy czym wtedy objawy są znacznie późniejsze. Przy czym przeciwko tej odglebowej formie nic nie zrobimy. Natomiast tutaj możemy wykonać zabieg środkami ochrony roślin. Jeszcze jest czas, żeby, żeby to zrobić, żeby uchronić właśnie przed intensywnym rozwojem tej choroby. Także na pewno jest to jedna z tych ważniejszych chorób. Oczywiście ten zabieg może również chronić przeciwko alternariozie łuszczyn. Tu oczywiście nie ma żadnych objawów chorobowych, ale też jest bardzo ważna choroba, gdyż może ona później powodować opadanie łuszczyn.